Okej, więc zrobiłem w końcu ten potężny upgrade mojego giereczkowego peceta. To sprawiło, że mój komputer udźwignie teraz o wiele cięższe gry, ale z drugiej strony mój portfel stał się zatrważająco lekki. Oszczędzę Wam detali związanych z przygodami, które doprowadziły mnie do tej sytuacji. Zdradzę tylko, że w sprawę zamieszany był jeden spalony zasilacz i jeden fantastyczny kolega, który pomógł mi dobrać nowe komponenty w taki sposób, bym jednocześnie nie zbankrutował. Obecnie pójdzie mi praktycznie wszystko i prawie wszystko pójdzie mi na najwyższych detalach, tym bardziej, że do szczęścia nie potrzebuję monitora na pół mieszkania. Postanowiłem więc zrobić to, co, jak przypuszczam, robi większość osób w analogicznej sytuacji i poddać mój najnowszy nabytek swego rodzaju testowi obciążeniowemu. Zagrać w najbardziej zaawansowaną graficznie grę, jaką mam w swojej kolekcji. Wtedy właśnie, z niejakim zaskoczeniem, odkryłem, że mam przypisaną do swojego konta na Epic Games Store The Callisto Protocol, kontrowersyjny horror akcji z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, stworzony przez ludzi, którzy pracowali nad oryginalnym Dead Space'em i którzy wykorzystali część niezrealizowanych wówczas idei w całkowicie nowej, całkowicie oryginalnej grze. Tak jakby. Bo najwyraźniej The Callisto Protocol miało, a być może wciąż jeszcze ma, jakiegoś rodzaju powiązania z P U B G Battlegrounds, multiplayerową strzelanką, o której wiem w zasadzie tylko tyle, że istnieje. Gra spotkała się z raczej chłodnym przyjęciem, głównie dlatego, że ukazała się mniej więcej równolegle do fantastycznie przyjętego remake'u pierwszego Dead Space'a, co w oczywisty sposób mocno zachęcało do porównań między tymi dwiema produkcjami. Porównań moim zdaniem dość nieuczciwych w stosunku do The Callisto Protocol, które było całkowicie nowym, oryginalnym tworem, w przeciwieństwie do nowego Dead Space'a, który miał bardzo solidny punkt odniesienia w postaci oryginalnej wersji. Jasne, Callisto też zgapił z Dead Space'a tyle rzeczy, że spokojnie można go uznać za duchowego spadkobiercę, ale jednocześnie musiał znacznie mocniej bronić się jako samodzielna całość. The Callisto Protocol nie pomógł również fakt, że początkowo gra miała stosunkowo wiele nieprzemyślanych decyzji designerskich, które zostały przeprojektowane w jej kolejnych aktualizacjach. Ukazało się też D L C, będące w praktyce finałowym rozdziałem całej gry. Oznacza to, że gra, która ukazała się pierwotnie, nie do końca jest tą samą grą, w którą gram obecnie ja, trochę jak częściowo przebudowany w trakcie wyprawy statek Tezeusza nie jest już tym samym statkiem. Jak to więc wygląda obecnie? Zacznijmy od pierwszej rzucającej się w oczy rzeczy. Gra ma bardzo zaawansowaną technologicznie grafikę. Ruchy postaci są wyjątkowo dobrze odwzorowane i wyobrażam sobie, że motion capture musiał zjeść sporą część budżetu, bo realistycznych animacji postaci jest całe mnóstwo. Tekstury są wysokiej jakości, oświetlenie dynamiczne i zróżnicowane, animacje dopracowane, a środowiskowe efekty wizualne w postaci kurzu unoszącego się w powietrzu albo falującego pod wpływem wysokiej temperatury powietrza wyglądają bardzo wiarygodnie. Pod tym względem jest to chyba najbardziej imponująca technologicznie gra, w jaką do tej pory grałem. Czy jednak ta wysoka jakość produkcji przełożyła się na grę, która wygląda, cóż, ładnie? Odpowiedź brzmi tak jakby.
Bo jeśli chodzi o sam styl wizualny, czyli estetyczne pryncypia, którymi kierowali się twórcy gry projektując jej warstwę wizualną, The Callisto Protocol prezentuje się bardzo zachowawczo. Cała ta ultranowoczesna i wyjątkowo dopracowana technologia wykorzystana została, by zbudować oprawę wizualną rodem z filmu fantastyczno-naukowego klasy B, który wszystkie swoje najlepsze pomysły zgapia skądinąd. W tym konkretnym przypadku owe skądinąd to oczywiście Dead Space. I faktycznie mamy tu ponure, dystopijne, industrialne sci-fi w kosmosie, w którym ludzkość co prawda zasiedliła nowe planety, ale jednocześnie wszędzie dość cienko. Mamy fizyczny pasek zdrowia przytwierdzony do karku naszego bohatera, mamy moce Jedi, mamy plagę, która ogarnęła zamkniętą, odseparowaną od cywilizacji społeczność i zmienia jej członków w obleśne, trudne do ubicia zombie. Mamy rozdeptywanie ciał przeciwników, by wydłubać z nich pieniądze, które wydajemy na rozbudowę broni i ekwipunku. I tu zaczynają się pierwsze problemy. O ile absolutnie nie ma niczego złego w inspirowaniu się nawet tak silnym, innym dziełem, szczególnie w sytuacji, gdy jest to dzieło tych samych twórców, o tyle to nowe dzieło musi stać dostatecznie mocno na swoich własnych nogach. A The Callisto Protocol stoi na nich bardzo chwiejnie. Dead Space już od samego początku miał bardzo wyrazisty styl wizualny, z rdzawą paletą kolorystyczną, dyskretnymi motywami kości, żeber i kręgosłupów oraz całą masą plakatów, maili, dokumentów i innych tego typu rzeczy budujących wokół głównej osi narracyjnej interesujący i bardzo rozbudowany świat przedstawiony. Callisto natomiast e, zupełnie tego nie robi. Kosmiczne więzienie to naprawdę interesujący punkt wyjścia dla ciekawej, niekonwencjonalnej narracji i da się ten temat ograć naprawdę przyzwoicie, jak choćby lata temu zrobili to twórcy Kronik Riddicka, Ucieczki z Butcher Bay. W The Callisto Protocol projekty wnętrz może i są efektowne wizualnie, ale stylistycznie są raczej nudne. Najciekawszy jest chyba Panoptykon, w którym rozpoczyna się gra, ale nawet i on nie jest nowym czy choćby interesująco przedstawionym motywem. Przenosi się to zresztą na samą fabułę. W grze wcielamy się w Jacoba, kierowcę kosmicznej ciężarówki, którego statek napadnięty został przez grupkę międzyplanetarnych terrorystów. To sprawiło, że cała ta wesoła gromadka rozbiła się na planecie Hoth z Imperium kontratakuje i trafiła do znajdującego się tam więzienia o zaostrzonym rygorze. Dosłownie chwilę później w placówce rozpętało się piekło, a niemal wszyscy osadzeni i klawisze zmienili się w zombie mutanty. Teraz Jacob musi przetrwać i dać drapaka z tego cyrku na kółkach. To całkiem przyzwoity fabularny szkielet, na którym da się zbudować porządną, pełną zwrotów akcji i interesujących nieoczywistych moralnie postaci opowieść. Problem polega na tym, że twórcy The Callisto Protocol tego nie robią, bo poza tym, o czym powiedziałem do tej pory, mamy w grze bardzo niewiele narracyjnej substancji. Ta, która się w niej znajduje, jest albo nudna, albo bzdurna, albo jedno i drugie. Oczywiście nie wymagam od tego typu gry opowieści na poziomie rękopisu znalezionego w Saragossie, ale ponieważ wszystko jest tu aż tak szczątkowe, jednowymiarowe i pretekstowe, trudno mi było znaleźć powód do przejmowania się tym, co się dzieje na monitorze. Postacie nie są nawet archetypami, są funkcjami, które pełnią swoją rolę i prawie nic poza tym. Informacji o świecie przedstawionym mamy bardzo niewiele, a całe to zamieszanie z epidemią zombie mutantów dzieje się w narracyjnej próżni, w której do samego końca nie wiemy nawet, jakie są stawki i potencjalne konsekwencje toczących się wokół nas wydarzeń.
W Dead Space Isaac miał prostą, ale zrozumiałą i budzącą sympatię motywację do działania. Chciał odnaleźć swoją dziewczynę. W Callisto nie mamy absolutnie niczego, ani dziewczyny do odnalezienia, ani rachunków do wyrównania, ani nawet listu do doręczenia magom ognia. Jacobem kieruje wyłącznie instynkt przetrwania, co może i ma sens, ale niestety nie jest dostatecznie interesujące, by uciągnąć na tym dziesięciogodzinną fabułę. Okej, jest jedna rzecz, która wypływa w trzecim i czwartym akcie gry i całość okazuje się historią, w ramach której nasz bohater musi, nie spoilerując za mocno, poukładać się sam ze sobą, co może byłoby całkiem angażującym emocjonalnie wątkiem, gdyby gra podjęła jakikolwiek wysiłek w jego eksploracji. Niestety całość do samego końca grzęźnie w bardzo płytkich i mocno niedogotowanych banałach. W ogóle przez cały czas miałem wrażenie, że w całej tej historii brakuje masy rzeczy. Dialogów między postaciami, które rozbudowałyby ich sylwetki charakterologiczne, scen, w których rozwinęliby głębsze i ciekawsze relacje między sobą. Nawet odnajdywane w grze audiologii są nieliczne i skupiają się na ujawnianiu kolejnych informacji o fabule albo powtarzaniu tego, co gracz już wie albo co zdążył wywnioskować w międzyczasie.
It's the only way through that door.
What a mess.
You do what you gotta do in here. This place has a way of changing you.
I didn't have a choice. Inmates were tearing through the block. I had to seal the door. Does anyone copy?
Cała ta graficzna ekstrawaganza jest zresztą czynnikiem, który obciąża nie tylko karty graficzne, ale też wszystkie pozostałe elementy gry. Znacie ten motyw, że nasza postać w grze musi przeciskać się przez jakąś szczelinę, co mocno ją spowalnia, a twórcy maskują w ten sposób fakt, że przestrzeń po drugiej stronie jeszcze się nie wczytała i to przewężenie jest de facto zakamuflowanym ekranem ładowania, który ma dać grze czas na doczytanie poziomu po drugiej stronie? W The Callisto Protocol do tego typu sytuacji dochodzi co kilka, kilkanaście minut. Gra wykorzystuje też inne podobne zabiegi w celu maskowania ekranów ładowania, takie jak długie jazdy windami, długie animacje ręcznego otwierania zepsutych drzwi i długie segmenty, w których nasz bohater przyciska się przez szyby wentylacyjne. Te cholerne szyby wentylacyjne są tak nużące i uciążliwe i jest ich tak wiele, że momentami odnosiłem wrażenie, że przeciskam się przez nie znacznie częściej niż walczę z przeciwnikami. Jasne, jest to cena grafiki z tak wysokim poziomem detali, ale w pewnym momencie warto zadać sobie pytanie, czy ta cena nie jest za wysoka. Co mi po hiperrealistycznej grze, jeśli większość czasu spędzam w niej na zwiedzaniu lokalnej sieci wentylacyjnej? Sama gra jest też niesamowicie linearna. Jasne, z rzadka dostajemy możliwość rozejrzenia się po okolicy, zbadania niektórych pomieszczeń w poszukiwaniu zasobów i audiologów, czy skręcenia w inny korytarz, ale przez większość czasu jedziemy przez grę jak na szynach. Zagadek nie ma praktycznie w ogóle, chyba że za zagadkę uznamy przeniesienie jednego przedmiotu z punktu A do punktu B. Całość sprowadza się więc do stosunkowo niespiesznego truchtania przez kolejne dekoracje, okazjonalnego przekradania się za plecami niektórych przeciwników oraz oczywiście walki.
O której słyszałem wiele złego, ale najwyraźniej w międzyczasie twórcy połatali ten aspekt. Nie na tyle, by nie dało się go czepiać, ale na tyle, by nie generował on frustracji. Zamiast tego generuje znużenie. W teorii i na papierze wszystko wydaje się sensownie poskładane do kupy. Gra opiera się na starciach w zwarciu i wyprowadzanych w bardzo prosty sposób unikach. Szarżujący mutant wykonuje zamach, my się uchylamy i wyprowadzamy atak. Po kilku takich manewrach przeciwnik pada i możemy zacząć drylować go obcasem w poszukiwaniu zasobów. W ramach urozmaicenia gra dodała też broń palną, za pomocą której możemy przywalić przeciwnikowi na odległość albo z biodra w trakcie walki. Ale amunicji jest tak mało, że spluwy w tej grze są raczej przyprawą, a nie daniem głównym. Są też zgapione z Dead Space'a moce telekinezy, ale one również limitowane są bateriami paluszkami znajdywanymi w świecie gry. W praktyce musimy polegać głównie na pałce i unikach. Walka nie jest trudna, ale wymaga uwagi i odrobiny wyczucia, więc jest dostatecznie angażująca. W czym więc tkwi problem? Ano w tym, że z każdym przeciwnikiem w tej grze walczy się dokładnie tak samo. Nie licząc kilku okazjonalnych odmian, które są raczej pułapkami albo scenkami, w których musimy naciskać jeden klawisz w ramach bardzo uproszczonego systemu Quick Time Events, każdy stojący na naszej drodze mutant jest tym samym humanoidalnym, zagrzybionym gremlinem, którego sprowadzamy do poziomu w dokładnie taki sam sposób. Lewo, prawo, atak. Lewo, prawo, atak. Zmienia się ich wytrzymałość i złożoność ataków i to, że niektórzy z nich plują jadem, ale sama walka się nie zmienia. Bardzo szybko staje się to powtarzalne, a przez to nużące. Całość sprowadza się bowiem do reagowania w dokładnie taki sam sposób, na dokładnie takie same wzorce, by otrzymywać dokładnie takie same rezultaty. Poza tym gra jest znacznie uboższa w zajmującą rozgrywkę niż którykolwiek z Dead Space'ów. Eksploracji jest tu bardzo niewiele i najczęściej sprowadza się ona do przeszukiwania okolicznych pomieszczeń. Z rzadka dostajemy nieco bardziej otwartą przestrzeń. Zdarza się, że przemierzamy te same korytarze po kilka razy, ale nie w ramach backtrackingu. Tego jest bardzo mało, tylko z przyczyn fabularnych. Nie jest to na szczęście uciążliwe. Problem tkwi w czymś innym. Otóż gra notorycznie odcina nam drogę powrotu do wcześniejszych lokacji. Najpewniej po to, byśmy nie mieli okazji zabłądzić gdzieś po drodze. Niestety wiąże się to z faktem, że czasami zdarzy nam się zostawić za sobą jakieś niezachomikowane zasoby, których zapomnieliśmy zabrać, bo gra w żaden sposób nie ostrzegła nas, że zatrzaśnie nam drzwi za plecami. Skoro już przy tym jesteśmy, kolejnym uproszczeniem jest brak manualnego sejwowania. Zapis rozgrywki jest jedynie automatyczny, co ponownie spłyca zabawę, bo w przeciwieństwie do Dead Space'a nie musimy zawracać sobie głowy szukaniem punktu zapisu, ani stresować się, że nie dobrniemy do niego w jednym kawałku. Odpada więc kolejna zmienna, która w innym przypadku dodawałaby kolejną warstwę planowania i ubogacała grę. Właśnie, jak na horror, The Callisto Protocol jest zaskakująco niestraszne. Częściowo odpowiada za to gameplay. Ponieważ walka jest tak nudna i powtarzalna, przeciwnicy częściej nużą albo irytują niż budzą grozę.
Częściowo odpowiada za to fakt, że niemal każdy przeciwnik wygląda jak bywalec sauny z poważnym problemem dermatologicznym, bo może i początkowo budzi to pewien dyskomfort, ale bardzo szybko przestaje robić jakiekolwiek wrażenie. Kluczowym problemem jest jednak fakt, że twórcom gry wydawało się, iż najlepszym sposobem na wystraszenie gracza jest wypuszczenie na niego drącej się w niebogłosy i wymachującej rękami pokraki. Niewiele jest w tej grze subtelniejszych momentów, w których obcujemy z otaczającą nas grozą w nieco bardziej złożony sposób. Gore i jumpscary są fajne, ale na gore i jumpscarach nie da się zbudować solidnego, zapadającego w pamięć horroru. Jest jeden pozytywny wyjątek, gdy w drugiej połowie gry musimy przekradać się przez podziemny kompleks zamieszkany przez ślepe wersje mutantów. Gra nie robi się nagle jakościowym survival horrorem, ale dzięki przeniesieniu ciężaru rozgrywki na skradanie i skrytobójstwa, nagle w The Callisto Protocol pojawia się nieco więcej bardzo potrzebnego tej grze napięcia. Niestety po kilku kwadransach wracamy do poprzedniej kompozycji rozgrywki, a twórcy próbują podbić stawkę, wrzucając coraz więcej dwugłowych minibossów i coraz częstsze hordy przeciwników. Największym grzechem The Callisto Protocol jest jej nudna, kompetentna przeciętność. Ponieważ, nie licząc technicznej jakości grafiki, każdy element jest poprawnie, tylko i aż poprawnie wykonany, całość nie pozostawia po sobie żadnego wyrazistszego wrażenia i bardzo szybko zaczyna zacierać się w pamięci. Ponieważ fabuła jest tak szczątkowa, świat przedstawiony tak liniowy, walka tak prosta i oparta o nużące repetycje, a styl wizualny tak nieoryginalny, The Callisto Protocol jest jedną z tych gier, w których ciężko jest się do czegokolwiek na poważnie przyczepić, ale zarazem równie ciężko jest cokolwiek skomplementować albo wyróżnić. Po ograniu podstawki zorientowałem się, że moja wersja gry nie posiada D L C z zakończeniem i... Cóż, nie potrafiłem zdobyć się na jego zakup, bo po ujrzeniu napisów końcowych odczułem jedynie lekką ulgę, że mam już to doświadczenie za sobą. Tym bardziej, że to rozszerzenie kosztuje równowartość czterech starszych, przecenionych tytułów. Jeszcze raz, The Callisto Protocol nie jest grą koszmarną. Nie robi niczego fundamentalnie źle. Jeśli jednak chcecie pouciekać sobie z kosmicznego więzienia i jednocześnie dobrze się przy tym bawić, sięgnijcie lepiej po ucieczkę z Butcher Bay. Hej, wiecie, że już teraz możecie obejrzeć kilkanaście kolejnych, nieopublikowanych jeszcze recenzji? Osoby subskrybujące moje konto na Patronite od drugiego progu w górę mają dostęp do zakolejkowanych na następne tygodnie materiałów. Nową recenzję publikuję dopiero wtedy, gdy stworzę nowy materiał do kolejki, dzięki czemu moi patroni zawsze mają dostęp do kilkunastu najnowszych filmów na długo zanim pojawią się one na kanale. Plus macie też przedpremierowy dostęp do wideo esejów na moim drugim kanale, a wasze nazwiska lub pseudonimy pojawią się w napisach końcowych, takich jak te, które widzicie teraz. Do tego dochodzi też oczywiście moja dozgonna wdzięczność. Linki w opisie.